Nie no, jak chuj, jestem oszustem.
No, jak chuj, jestem oszustem.
<laughs>
Nie, nie,
Ty głównie.
ty gównie.
Szybciej się mówi, a nie. Ja tak naprawdę to, wiecie, no, jestem oszustem. <laughs> Ej, poczekaj, nie jesteś zły?
Nie.
Nie jesteś zły.
Jestem.
No ty kurde.
Bana. Kupię bana.
Chyba ci posrało to, bo jestem oszustem.
6 złotych.
<laughs> Wiesz, jestem oszustem.
No.
Część pierwsza z KN. A naprawdę nie jesteś zły?
No, jestem zły.
Jesteś zły.
Ty kurwo.
Teraz powinien z TS-a wyjść. No, ale nie <laughs> jesteś zły.
User left your channel.
Ale nie jestem zły.
O, poszedł sobie frajer. No to wiecie.
User joined your channel.
Wróciłem. <laughs> Ty głównie.
O kurwa.
Jestem oszustem, a nie jesteś zły?
Zamknij ryj.
Ale nie jesteś zły.
A matka cię nie lubi?
Ale nie jesteś zły. Oluju, oluju. Na pewno jesteś zły.
Jestem zły.
No to dobrze, no wiesz. Kurna.
Nuda kurwa.
Jestem kozakiem, znaczy jestem oszustem. Część pierwsza. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, żółty magiczny guziczek. No. To, no nara, nara.